Cześć! W tym odcinku będzie o izolowanych, okrągłych końcówkach kablowych, gniazdowych i wtykowych. Niebieskie przeznaczone są dla przekroju przewodów od 1,5 do 2,5 mm kwadratowego. Dla innych przekrojów są dostępne np. czerwone. Do zaciskania potrzebna nam będzie praska o zacisku owalnym. Podczas zaciskania ważne jest zwrócenie uwagi na położenie krawędzi stykowej. Ja specjalnie tutaj rozciąłem te końcówki kablowe, abyś zobaczyła, o co dokładnie chodzi w powiększeniu. Końcówka kablowa zwijana jest z blachy, np. miedzianej. Tutaj widzimy to połączenie. Podczas zaciskania ta krawędź powinna znajdować się w środku górnego profilu matrycy zaciskowej. Bez rozcinania izolacji najłatwiej jest to sprawdzić w ten sposób. Tutaj z boku widzimy to połączenie, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. Ściągamy izolację. Długość odizolowania to około 8 mm i następnie zaciskamy. Pierwsze połączenie i połączenie drugie. Tak prezentują się zaciśnięte końcówki kablowe. Łączenie ich jest bardzo proste, aczkolwiek przy rozpinaniu trzeba nieco siły użyć, aby je rozpiąć. Na koniec sprawdzę jeszcze rezystancję nierozciętego kabla. Oraz w drugiej kolejności rezystancję kabla łączonego przy pomocy tych właśnie konektorów. Życzę Wam miłej i bezpiecznej pracy. Cześć!